No hej, kochani, w nowym filmie. Trochę tak spontanicznie nie planowałam dzisiaj nagrywania, ale stwierdziłam, dobra, troszkę wam ujęć porobię, może coś świeżego wrzucę na, na kanał. Tak jak widzicie, jestem nieogarnięta, mam spięte włosy w koczek, bo no zajęłam się sprzątaniem, zajęłam się praniem, <laughs> rozwieszaniem prania, to troszkę wam ponagrywam urywki z tego rozwieszania prania i tak dalej. I w ogóle y, mówiłam wam jakiś czas temu, że <laughs> Boże, mam te włosy dzisiaj nie, nie za bardzo. Mówiłam wam jakiś czas temu, że będę chciała coś nowego wprowadzić na kanał. Niestety mi się to nie uda, dlatego że do mojego aparatu niestety nie mogę mm, dopiąć mikrofonu, ponieważ jest to kamera do vlogowania i nie ma nic wspólnego. Wiecie, to jest taka kamera, którą możecie sobie na wakacje zabrać gdzieś tam do Grecji i porobić sobie <laughs> po prostu jakieś filmy czy zdjęcia, a niekoniecznie ee, właśnie, co? Niekoniecznie taki aparat profesjonalny, który gdzieś tam może dobrze głos zapisać. Więc na razie ten temat jest zamknięty tymczasowo. No troszeczkę się podłamałam, bo miałam nadzieję, że po prostu ruszę z tym, co chciałam, z tym moim planem, z tym dobrym nagrywaniem dźwięku, ale damy radę, w innym terminie się to ogarnie za jakiś czas, a, tym, a tymczasem zapraszam Was na vloga, takiego zwykłego, domowego, jak lubicie. No i co? Miłego oglądania! W ogóle dzisiaj bardzo ładna pogoda jest. Tak się troszeczkę wypogodziło, bo było pochmurno, a teraz już trochę słonko wyszło, no i mimo chmur jest bardzo fajnie. Dobrze, że te upały zelżały, bo <laughs> nie dało rady, także zabieram się za pranie i później się do Was odezwę. Kochani, zmieniłam trochę miejsce, rozpuściłam te moje włosy potargane, bo chciałam Wam pokazać, co udało mi się ostatnio kupić w Selfieroom. Może już dwa tygodnie temu to kupiłam. No i wiecie, miałam okazję po prostu to wszystko ponosić, żeby sobie wyrobić opinię, więc pokażę Wam. Zacznę może od takiego topu czerwonego, który <laughs> wygląda po prostu jak kawałek materiału. Ale to jest, to wiecie co, to jest takie coś, co sobie zakładacie tu i na przykład pod marynarkę to może być spoko, że po prostu taki topik, który chcecie po prostu, jak jest gorąco, założyć sobie pod marynarkę. Jak jest ciepło, to można go nosić. I on kosztował, słuchajcie, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć Selfieroom. I to jest rozmiar X S na S, ale powiem Wam, że po paru praniach to spokojnie M K też wejdzie.
Także wiecie, no to jest prążek bawełna, więc on się... On pracuje, więc spokojnie też wejdą, wejdzie i M K. No ale jak zadyszkę może być. Ten materiał mo- mogę wam pokazać, to jest taki typowy prążek za dyszkę. I do tego wzięłam sobie w ramach kompletu na lato. E, czekajcie, bo muszę z tych kłaczków tutaj wszystko wytrzepać. E, taką spódnicę sobie wzięłam w kolorze czerwonym. Ona jest tutaj z taką gumką, wszystko jest, wiecie, z elastanem, bawełna z elastanem. Też jest w materiale prążkowanym. To jest, ta czerwona jest akurat taka grubsza trochę. Także e, chciałam wam powiedzieć, że to są e, w ogóle spódnice z kolekcji Basic. I też po rozmowie z, e, prywatnej z ludźmi z Selfierooma dowiedziałam się, że tak naprawdę w zależności od koloru i od y, jakby dostawcy, to y, ta sam, ta, ten sam rodzaj spódnicy w innym kolorze może być trochę inny, wiecie, w dotyku, y, w grubości, także trzeba brać to pod uwagę. I ta spódnica z kolekcji Basic, ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Jest troszeczkę wygięta, bo wiecie, ja ją tak składam i prążka się ogólnie nie prasuje, on się tak rozprostowuje na ciele. I powiem wam, że ta spódnica ewidentnie jest na jesień, bo jest bardzo, bardzo taki, no, porządny ten materiał, nie? Ale pokazuję wam, że to jest po prostu taka prosta spódnica, ale bardzo podkreśla ładnie figurę. Robi, wiecie, nam taką e, ładne takie krągłości. Także może się wydawać taka zwykła, ale jest naprawdę super. I razem e, z tym topem ją nosiłam, jak było ciepło. Pozostałe dwie spódnice są z tej samej serii, tylko że mam kolejną w kolorze e, szarym. I ona jest już troszeczkę cieńsza, mimo że to jest ta sama kolekcja i też kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest w kolorze szarym i też jest taka długa w ogóle ta spódnica, więc czy jesteście niskie, czy jesteście wysokie, to na pewno nie będzie, wiecie, nie będzie wam nic tutaj prześwitywać, nie będzie wam nic tutaj, wiecie, uciekać, czy pokazywać tego, co nie chcecie, bo jest taka do kolana. Także w takim kolorze szarym, taki melanż. Druga spódnica. I trzecia, którą też brałam do kompletu. Sama sobie kompletowałam te rzeczy w kolorze czarnym. Ją w sumie najczęściej noszę. <laughs> Też jest takim prostokątem. I też jest prążkiem. Tylko bardzo łapie paproszki ten czarny, także tutaj też wam mówię, żebyście wiedzieli. Jest też na gumce. No i słuchajcie, bardzo fajne są te spódnice. Ten materiał też jest cienki, nie wiem czemu ta czerwona jest e, taka grubsza, no z tego co oni mi odpowiedzieli, no to kwestia materiału i kwestia dostawcy i e, rodzaju zafarbowania też, że wiecie, jest bardziej szorstka czy coś. Także to wam też polecam, tą czarną.
Właśnie z Selfieroom, bo jest super, bardzo fajnie się nosi i lubię ją bardzo. I do tej czarnej spódnicy wzięłam sobie topik właśnie w kolorze czarnym. Taki mocno wykrojony. On wygląda tak. Ma tutaj na górze, w ogóle możecie teraz zobaczyć, jak łapie czarne paproszki. Widać, widać tutaj na kamerze mojej super dokładnej. <laughs> No ale to nic, to zawsze można się wyrolkować. I tutaj jest taka stójka. E, pachy są bardzo wykrojone, zależało mi na tym, żeby mi nie było gorąco. Dlatego pachy są wykrojone. No i to jest taki krótszy topik. On kosztował chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Także polecam Wam serdecznie ten sklep po raz kolejny. Bo już jak oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że ja tam zamawiałam. I naprawdę te rzeczy mi się sprawdzają, dobrze się piorą, wszystko z nimi jest ok. Także kochani, to było moje małe zamówienie. I przechodzimy dalej do dalszej części vlog-, vloga. Przenosimy się do kuchni, bo chcę Wam coś e, pokazać dobrego do jedzonka, co ostatnio odkryłam, także zapraszam Was do kuchni. Dobra, jesteśmy w kuchni. <laughs> Dawno tutaj nie nagrywałam. W ogóle mam, zaraz, zanim Wam pokażę to, co chciałam właśnie z, z, z jedzonka, to Wam pokażę, jaki fajny prezent dla koleżanki e, właśnie tutaj kupiłam. Podejdę może, to będzie lepiej widać. Taką ładną torebeczkę mam. E, taką jakby tekturową i ona ma nadruk właśnie w takie białe wzory. E, I pokażę Wam, co dla niej mam. Więc jeśli, Julka, jeśli to oglądasz, to proszę przełączyć albo przewinąć, bo zobaczysz, co dostaniesz. Także nie. <laughs> I pierwszą rzeczą jest taka czekoladka. I to jest czekolada mleczna z nadzieniem nugatowym. I nigdy wcześniej nie widziałam e, właśnie takiej wersji. Ale wydaje się być bardzo apetyczna. Dajcie znać, czy próbowaliście, bo wygląda mega. I drugą rzeczą jest takie malusieńkie, malusieńkie, maluteńkie Prosecco Monetto. I jak już mnie dłużej oglądacie, to wiecie, że ja to polecam, bo to jest bardzo dobre i kupiłam jej na spróbowanie, bo nigdy nie próbowała. Takie, taką malutką wersję szampanika. To był mój taki skromny, mały prezent. Dajcie znać, czy, czy Wam się podobał, <laughs> czy, czy fajny. I pokażę Wam teraz, co ostatnio dorwałam w Lidlu. Przepysznego. O, widać trochę pasek tu.
I po prostu uzależniłam się od tego <laughs> sera. To jest parmigiano w płatkach. Ser podpuszczkowy dojrzewający twardy w płatkach z surowego mleka krowiego. I on jest po prostu przepyszny, ten ser. Bardzo serdecznie Wam go polecam. On wygląda tak jak tu na zdjęciu, w takich płateczkach jest. Zresztą mogę Wam pokazać, bo czemu by nie? Chociaż tutaj troszeczkę jest to już pokruszone. O, on wygląda tak. <laughs> Jest w takich kwadracikach fajnych, śmiesznych. Ale powiem Wam, że jest super, naprawdę. Godny polecenia. Ma też te specjalne certyfikaty, które się przyznaje właśnie z różnych organizacji. I naprawdę sztos, polecam Wam. Ja zawsze jak robię, jak robię spaghetti, to go dodaję. I on fajnie jak złapie trochę ciepła, jak posypiecie już na ciepłą potrawę i złapie trochę ciepła i się tak troszeczkę roztopi. Mega! No i <laughs> co Wam chciałam jeszcze pokazać, co dorwałam? Chciałam Wam pokazać, co jeszcze dorwałam. Nie wiem, czy kojarzycie, już chwaliłam się na Instagramie. Nie wiem, czy kojarzycie. Czekajcie, żeby tu się światło nie odbijało. <laughs> Z reklam, ten antybaton. Tutaj jest akurat wersja daktyle orzechy laskowe mango. I pokażę Wam skład, bo skład jest troszeczkę zaskakujący. <laughs> Jak to przeczytałam, to byłam troszeczkę w szoku. Zobaczcie sobie na skład. I tutaj jest tak. Eee, ja, e, przecier z jabłka, banan mango, przecier z fasoli. To byłam troszeczkę w szoku. Właśnie, że fasola tu jest. Czekajcie, żebyście mnie lepiej widzieli. Eee, właśnie, nie wiem, czy ta fasola jest po to, żeby nas trochę właśnie nasycić, żeby było więcej tego białka. Pasta z orzechów laskowych, przecier z daktyli, zagęszczony sok z mango, z mango, zagęszczony sok cytrynowy. I powiem Wam, to naprawdę jest bardzo ciekawe. E, I e, z tego, co już e, miałam okazję to próbować, to powiem Wam, że w smaku bardziej przypomina gerberka, takiego dla dzieci, niżeli jakiś, jakieś zastępstwo dla batonów. Nie jest to takie, wiecie, słodkie, żeby wam zastąpiło czekoladę, ale raz na jakiś czas dla odmiany. W sumie czemu nie? <laughs> Także polecam. Polecam, moi kochani, możecie sobie to wypróbować. Chciałam wam jeszcze, kochani, pokazać, bo ułożyłam już jakiś czas temu, to na pewno z miesiąc będzie, jak ułożyłam e, właśnie te klocki z e, Horizona. Tutaj jest w ogóle <laughs> mała Aloy. <laughs> Wiecie, że mam trochę świra na punkcie tej gry, no i mam też klocuszki. Tu jest taka, wiecie, poapokaliptyczna latarnia i czujka. Kto zna tę grę, to wie. A wiem, że oglądają mnie dziewczyny, które też grają i na pewno wam się to spodoba i będziecie wiedziały, o co chodzi. To jest e, właśnie robot na kształt żyrafy. I tak go po prostu stworzyli i powiem wam, że tu było tysiąc elementów, no i troszeczkę to zajęło, żeby to ułożyć, także <laughs> dajcie znać, co myślicie. Ale naprawdę, no konkretna sprawa. No mi się osobiście podoba i cieszę się, że to mam. Przysiadłam sobie, kochani, troszeczkę na kanapie. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie mam makijażu. A to dlatego, że mm, po ostatnich moich różnych próbach postanowiłam e, zainwestować w nowy podkład i nowy korektor. I niestety te dwa kosmetyki mnie tak uczuliły, że miałam po prostu wysyp na twarzy. Konkretnie jeszcze troszeczkę widać różne, różne tutaj e, pozostałości, ale po prostu no naprawdę to też mnie hamowało z nagrywaniem, bo moja cera była w bardzo złym stanie. Zresztą e, mam wrażenie, że zarówno płyn do zmywania makijażu, jak i żel do mycia twarzy są kompletnie nie dla mnie, e, bo też e, po prostu powodują u mnie różne jakieś akcje, jakieś uczulenia i tak dalej, więc tymczasowo się nie maluję, mam, no robię sobie przerwy po prostu od makijażu. E, maluję się po prostu jak tylko muszę i to jest tak naprawdę raz na miesiąc, raz na dwa, a potem po prostu i tak mam wysyp. Także no, tak wygląda moja codzienność, że nie mam tego makijażu, dlatego też nie malowałam się do tego filmu. Eee, no bo po co potem mam jeszcze sobie, wiecie, niszczyć bardziej skórę. Także usiadłam sobie teraz na chwilę odpocząć, zaraz będę ścierała jeszcze ze stołu e, trochę, bo się kurzy. No i co? No i co, kochani, taki to vlogasek dzisiaj domowy. Nagrywałam wam wcześniej śniadanie, to było z innego dnia. Bo wiecie, jak mam taką wenę trochę do nagrywania, to staram się takie urywki nagrywać. Jestem oczywiście też w trakcie kręcenia tego mojego filmu, o którym wam mówiłam. Tego o porach roku. Także no wiecie, no staram się, staram. Ale no wyglądam po prostu nieciekawie, dlatego też chciałam sobie kupić zerówki, żeby trochę, wiecie, kamuflować się pod nimi. Ale jak napisałam do jednej kobiety w komentarzu na transmisji sprzedażowej na Facebooku, to yy, właśnie czy ma zerówki, no to powiedziała, że tak, ma. I yy, ja jej powiedziałam, że zmierzę sobie yy, moje okulary przeciwsłoneczne, żeby powiedzieć, ile mniej więcej ten rozstaw u mnie wygląda. I powiedziałam jej, na co ona mnie wyśmiała, że ła, tyle centymetrów, to ty masz jakąś dużą głowę, to my takich rzeczy nie mamy. I mnie wyśmiała i po prostu...
No nie wiem, nie, nie wyobrażam sobie takiego podejścia do klienta. To może po prostu normalnie powiedzieć, że no niestety ilość centymetrów się nie pokrywa z tym, co, jakie my produkty mamy i niestety nie mogę pani pomóc w, te, w tym zakupie, a nie na zasadzie, o Boże, jaką ty masz wielką głowę, ha, ha, ha. No to nie. To fajne, więc, więc stwierdziłam, że już po prostu sobie daruję z nimi wszystkimi. I e, jak tylko będę mogła i miała okazję być w galerii, to sobie na, wiecie, na żywo poszukam gdzieś w jakimś sklepie odzieżowym. No, a póki co e, też odpowiadając na różne wasze pytania na Instagramie, które do mnie piszecie właśnie co ze mną, gdzie jestem i tak dalej, no to <laughs> szczerze mówiąc, aktualnie moje zdrowie to się troszeczkę posypało. Od dwóch tygodni po prostu e, cały czas jest mi słabo i cały czas mam albo zawroty głowy, albo jakieś mdłości, brak siły w ogóle wczoraj. Pozmywałam tylko naczynia i potem musiałam się położyć, bo po prostu tak mi było źle. No, także czeka mnie kolejna diagnostyka, szukanie przyczyny. No i zobaczymy. Także, kochani, tak to wygląda na ten moment. Dzisiaj w ogóle jest ósmego lipca, wyszedł w kinie nowy Thor, więc chciałabym go zobaczyć. Mam nadzieję, że wejdzie na Disney Plus, bo wykupiłam tą platformę i powiem wam, że jestem zadowolona. Naprawdę bardzo duży wybór jest różnych tych bajek Disneya, bardzo duży wybór filmów, seriali, których nigdzie indziej nie ma, także polecam wam bardzo serdecznie tą platformę, bo naprawdę warto. I też są bajki, które są tak jakby wsteczne, z lat dwudziestych, trzydziestych, sześćdziesiątych. Takie wiecie, stara myszka Miki, taka jeszcze czarno-biała i w ogóle no mega, mega powiem wam, bardzo sentymentalne to jest. Eee, I film z Hannah Montaną widziałam, także mogłam sobie do tego wrócić i tak mi się trochę śmiać chciało, że kiedyś tak po prostu za nim szalałam, jak byłam w gimnazjum. A teraz takie mi się to wszystko kiczowate wydawało. Także kochani, będę kończyć tego vloga. Zabieram się za e, tutaj wycieranie stołu, ogarnięcie kurzy jeszcze trochę, no i mam nadzieję, że taki krótki, szybki vlog wam się spodobał. Ściskam was ciepło. Do następnego. Pa, pa!